Ostatnio byłem bliski zgarnięcia AWP Dragon Lore, ale no skończyło się na Specialist Glovesach Crimson Kimono. No i powiem wam tak, sprzedałem sobie te glovesy, otworzyłem sobie parę skrzynek, udało mi się zrobić 8. 8 klocków. I zrobiłem taką batelkę na standardziku na 3 osoby. I no jak widzicie, wróciło złoto, a król wraca do łask, bo zobaczcie tą chorą batelkę. Naprawdę chorą i nie sądziłem, że będzie tutaj taki konkretny dropik. Generalnie jest Beast Case. Na samym końcu na Jesterze z procentówy jeszcze są na batlach, no ale niestety nic nie wyleciało. No i zobaczcie tą ostatnią skrzynię. Mamy Dragon Lorkę. Mamy Dragon Lorkę. Udało mi się zgarnąć Dragon Lora i taka batelka właśnie wleciała. I powiem wam tak, sprzedaję, ale wszystko. Zostawiam tylko AWP Dragon Lore i od razu dzisiaj z początku wjeżdżam na grubo. Wjeżdżam na grubo, dajemy Eleganta, dajemy Dead Case'a, dajemy 3% Howla, 3% Tigera, dajemy jeszcze Vaporwave'a, Anarchy Case. No i myślę, że jeszcze coś na dobitkę. Myślę, że porcelanka. Porcelanka i jeszcze jedna skrzynia, 3% Howl i robię jeszcze takiego underdoga. Takiego underdoga, no i zobaczymy. Mogę sobie na tą battle pozwolić, bo jak widzieliście, no mam jeszcze Dragon Lore i muszę zupdate'ować mój ekwipunek, bo no troszeczkę, że tak powiem, straciłem, ale jest AWP Prince. Jest AWP Prince z pierwszej, tutaj emeczka Howl dla Michaela. No nie ma Howla, Howl w ogóle przeleciał u mnie, byłem bliski trafienia Howla. Na szczęście nie wpadł dla mnie, procentowa też nic nie dała. No liczymy, że Michael nam trafi Karambita Tigera, proszę. Oj, bajonecik mu przeleciał, no zobaczmy. Dwie skrzynie na Jesterku, może jeszcze Motyl Fate? Oj, MP9 Mount Fuji i to jest bardzo słaby drop. Zobaczmy jeszcze Anarchy Case na Jesterze. Jest emeczka Danger, porcelanka na buście. AWP Cmyk i Huntsman. No i ostatnia procentowa, proszę jeszcze o Howla. Jakby tam wjechał Howl, ale mamy Underka. Mamy Underka i to jest naprawdę potężny powrocik. Tak potężny, że powiem wam, mucha nie siada. AWP Prince jeszcze sobie zostawię. Emeczkę Danger również. Resztę sprzedajemy i wiecie, na co przyszła pora? Na szerdzika. Teraz na szerdzika. Ja myślę, że zrobimy sobie coś takiego. 3% Tiger 3 razy. Damy sobie Dreams and Nightmare'a też 3 razy. Dam jednego Steampunka. Dam sobie 3 skrzynie Howl i damy Beast Case'a na Jesterze. Muszę coś zabrać, jednego Dreams and Nightmare'a i robię teraz Sherda na 3 osoby. No i zobaczmy, jak ta trzecia batelka wskoczy, no to po prostu jest rozpierdol. Jednak zobaczmy, czy ten szerdzik po prostu tutaj dobrze wejdzie. Pierwsza skrzynia.
No jest bajonet. Jest bajonet, nie ma tragedii, ale druga, no jakby dała karambicika. Druga nie daje zupełnie nic. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić te najlepsze przedmioty, ale trzecia? No dała jeszcze Huntsmana. No nie ma karambita Tiger Tootha, zobaczmy, czy będzie, ale jakakolwiek kosa z Dreams and Nightmara. No pierwsza skrzynia niestety, ale trzy niebieskie skiny, zobaczmy jak druga. No bez kosy. Bez kosy z Dreams and Nightmara, czy wleci emeczka Night? Nie ma emeczki Night, no i dobra, robią się schody, liczymy na jakiegokolwiek hola. Z pierwszej skrzyni nie ma żadnego. Jak druga skrzynia? O kuźwa, też nic nie dała. No i teraz kwestia, czy z trzeciej wpadnie hole? O kuźwa, no procentowa tutaj niestety podpierdzieliła, no i czy będzie Dragon Lora? I nie ma Dragon Lorki. No tutaj szerdzik, powiem wam zadyszkę, bardzo, ale to bardzo słaby. Bardzo słaby. Ja myślę, że jeszcze AWP Prince sprzedaje i wiecie co? Zrobię jeszcze jednego sherda, ale zrobię go tylko na dwie skrzynie 3% hole i zobaczymy, czy no, wpadnie hole. Bo z trzech skrzynek nie wpadło nic, nawet Huntsman. Proszę, fabrycznie nowy. O, nie ma. O, jeszcze jedna szansa. Bardzo ciężko tutaj trafić tego hola, no ale zobaczmy, czy z drugiej już wleci. No niestety nie. Dobra, no powiem wam, że zrobimy jeszcze coś grubego. Zrobimy jeszcze raz standardzika. Dwa razy Steampunk, dwa razy Dreams and Nightmare. Lecimy teraz tutaj. Ja myślę, że tak, dam Bravo Case'a, dam jedną skrzynię 3% hole, dam Beast Case'a, dam Vapor Wave'a i taką batelkę robię. Czy mogę jeszcze dorzucić tą skrzynię? Nie mogę, ale mogę dorzucić jeszcze jednego Steampunka. No i dobra, zobaczmy, standardzik na dwie osóbki, no i jestem generalnie ciekawy, czy ta batelka wleci. Czy ta batelka wleci na moje konto? No zobaczmy, zobaczmy, na dwie osóbki, łatwiej będzie zgarnąć. AWP Atheris i Safetoff. No nie jest to emeczka Night, na emeczkę Night liczymy. No nie ma emeczki Night, jest PP Bison i USP Lead Condit. No zobaczmy Dreams and Nightmara. Wcześniej kosy nie wypluł na szerdzie, no tutaj z pierwszej też nie ma, no i jak druga? No mamy Kałacha Nightwisha. Fabrycznie nowy StatTrak, no niby to nie jest najgorszy traf, jednakże wolałbym kosę, ale Fire Serpent fabrycznie nowy w StatTraku? Jeszcze jakby tutaj wjechał hol, ale nie jest to wygrana batelka, bo tu może wlecieć Dragon Lora. Jaguar AWP Chromatic. Emeczka Printstream, emeczka Golden Koi i zobaczmy, ostatnia skrzynia, no nawet jak wleci Night, no to mamy na dobitkę, ale Night nie wleci, jednakże mamy fabrycznie nowego Fire Serpenta w StatTraku. No i powiem wam, że to jest znakomity comeback. To jest po prostu znakomity comeback i ja myślę, że sobie teraz tak sprzedamy to.
Emeczkę Printstream jeszcze zostawiam i leci dla Was na rozdanie Emeczka Printstream za prawie klocka. On będzie dostępny za dyszkę i niech on będzie dostępny od środy. Środa 15:10 jeszcze będzie do zgarnięcia emeczka Printstream z moim kodem za dyszkę. No myślę, że naprawdę spoko. Pamiętajcie ale, że strona jest tylko dla pełnoletnich, musisz mieć ukończone 18 lat, żeby tutaj grać. Dodatkowo nie zachęcam Cię do wpłaty, bo raczej chuja trafisz. No po prostu nic nie trafisz. Jednak jeśli chciałeś zrobić jakieś nowe skiny, no to warto to zrobić z moim kodem, no bo za dychę masz do zgarnięcia emeczkę. Za 8 ziko emeczkę i kałacha, no a za dwie dyszki kałacha Monstera. Kałacha Monstera, Survivala, Knife'a, Crimson Weba już nie ma, bo zgarnął go Maniek, więc gratulacje. A żeby zagrać na moim kodzie, klikasz ten zielony plus, wpisujesz kodzik vaxes, otrzymujesz darmowe 2 zł, no i plus 10% do wpłaty. A jakbyś coś zrobił, to pochwal się tym u mnie na Instagramie, nawet jak przegrasz, też się możesz pochwalić. Ja wam powiem tak. Otworzymy sobie jeszcze Steampunka normalnie. No mamy kałaszka Outsidersa, więc średnio, ale otwórzmy jeszcze Howlinga 3 razy? 2 razy. No zobaczymy, czy wpadnie sticker Howlinga. Oj, przeleciał. No mamy Battle Skirt Holo. Okej, no powiem wam, te akurat 3 dropy bardzo, ale to bardzo słabe. Jednakże tak jak mówiłem, no ja muszę zupdate'ować mój ekwipuneczek, no i ja myślę, że tak, weźmiemy sobie na pewno M4A1, bo jednej emeczki się pozbyłem. No i myślę, że tym razem biorę Dangera, a nie Fosfora. Więc biorę emeczkę Danger. Muszę wziąć sobie jakiegoś digielka, bo już nie mam Digla Blaze'a, no i wezmę sobie Digla Fenka Foxa, ale Minimal Wear. No i czy jest jakiś fajny gloczek? Oj, Glocka Fade'a nie ma, no bo Glocka Fade'a też generalnie, no powiem wam, się pozbyłem. No Gloczek Fade też poleciał niestety w niepamięć. Wyszło jak wyszło, ale tak myślę, czy jeszcze mógłbym coś wziąć fajnego, bo przydałby mi się jakiś trzeci skinek powiedzmy i myślę, że niech to będzie Stiletto no i Fade. No i biorę jeszcze takie trzy skinki. Emeczka, Stiletto, no i Deagle, Fennec Fox. Za tego Fire Serpencika myślę, że Dragon Lorkę sprzedam. No Dragon Lorkę sprzedam, bo ja nie jestem snajperem, mówiłem wam to już wiele razy, więc Dragon Lore sprzedaję. No i myślę, że możemy sobie otworzyć jakąś droższą skrzynkę, a zobaczmy, wiecie co? Pierwsze co, 3 razy Beast Case na buście. Średnio, jeszcze 3. Też średnio, dobra, jeszcze 3. 3 AWP Neonoir i wiecie co robię? Otwieram teraz taką jedną na Jesterku. No zobaczmy, może wróci do mnie Dragon Lorka. O kuźwa, mamy Nightwisha. No pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić te najlepsze przedmioty. No i w tym przypadku to jest 3 dyszki, ja wydałem naprawdę sporo. Zrobię sobie jeszcze jednego underdoga. No myślę, że możemy trzasnąć jakiegoś grubasa, ale damy sobie też te tańsze skrzynki, damy gold case'a, damy medium case'a, ultra case'a przed C4 case'a również, ale przed no już taką, przed grubszą skrzynią, powiedzmy, że 10 to będą takie dosyć słabe, no ale dajmy beast case'a, damy Vaporwave'a. To jest już batla za dychulca.
Powiem wam, ta porcelanka, dobra, jebniemy taką batelkę. No ale myślę, że zanim ta batelka, no to czas na zwycięzców ze ostatnich odcinków. Proszę bardzo, wy wygrywacie, gratulacje. Zgłoście się po odbiór skinów na Discorda, batelka widza będzie dopiero albo w przyszłym, albo za dwa odcinki. No myślę, że jakoś tak i powiem wam tyle, że od tej batli zależy, co wam dzisiaj rozdam. Jeśli zgarnę tą batelkę, no to rozdaję wam naprawdę dojebaną kosę. Myślę, że no nawet za klocka, prawie za klocka zobaczymy. Jednak czekajcie, bo pora na odbiór skinków dla mnie. No i zobaczmy, oferty wymiany. Mamy Digla Fenka Foxa, jest super. Jest Digielek, a ma naklejki? A ma jakieś naklejki, więc nawet spoko. Emeczka Danger. Też ma naklejki, ale widzę, że naprawdę okropne. I mamy Stiletto Knife Fade'a. No i zobaczcie, no ja się generalnie pozbyłem paru skinków, w tym Flipa, Sport Glovesy, Amphibiusy, Deagle Blaze, Glock Fade, no i jeszcze czegoś się pozbyłem, czekajcie, czego ja się jeszcze pozbyłem, już nawet nie pamiętam, musiałbym zobaczyć, pokaż historię wymian, czekajcie, zobaczmy. Pozbyłem się jeszcze Glocka Fade'a i emeczki Fosfor, właśnie, dlatego musiała wlecieć nowa emeczka, dlatego wleciał nowy Digielek, no Glocka Fade'a nie ma, ale emeczka myślę spoko. Digielek Fennec Fox nawet w sumie będzie lepszy do Fade'a, do zestawu Fade'a, bo mam motylka, glovesy, karambita, AWP, szkieletona, w ogóle Wild Lotusa, no i mam jeszcze motylka, nie motylka, tylko sztyleta Fade'a, więc myślę, że naprawdę spoko. No myślę, że spoko, jest jeszcze Wild Lotusik, którym się chwaliłem wam ostatnio. No i dobra, skinki odebrane, no ale lecimy z batelką, trzy osoby, underdog. No i szczerze jestem ciekawy, tutaj możemy polecieć do stówki, jak wleci tutaj to sporo dobrych itemków. MHK Knight, AWP Dragon Lore, może Motylek Fade, zobaczmy, ale jak zaczniemy? No, Hiperbestia tutaj niestety, ale najlepszy drop dla mnie. I grubo, że Hiperbestia jest w sumie droższa niż Bowie Knife, no ale zobaczmy, druga nie dała. All Star Case. No mógł wylecieć tutaj stickerek Titan, ale zobaczmy może z Gold Case'a. No koronka przeleciała, mamy Headhuntera. No dobra, teraz te trzy tanie skrzynie. Dwie AWP Asimov przeleciały, są dwie emeczki Gracz Battle Scared. No zobaczmy tutaj może Good Knife, może AWP Wildfire. O kurwa, trafiam wulkanu. I no powiem wam, że po pierwszych sześciu skrzynkach niestety, ale mam najwięcej, a jest to underdog. Jednak no te ostatnie skrzynie mogą zmienić zupełnie wynik tej batelki. No przydałaby się tu kosa, no i zobaczmy, dobra, emeczka Night dla Michaela. Oj, nie ma emeczki Night, no i wlatują trzy najmocniejsze skrzynie w tej batli. Średniawa. Vapor Wave. Jest Glock Fade. Proszę, Michael.
No i nie ma. No i nie ma, niestety. Ale no nie zawsze się wygrywa. Pamiętajcie, a szkoda, bo kuźwa wyleciał Gloczek Fade. Mamy dwie dyszki i taką emeczkę. No mamy dwie dyszki i taką emeczkę. Kurde, otwórzmy tego Vaporwave'a jednego. Jednego na Jesterze, no zobaczmy. Motylek Fade, Glovesy Vice'y. No mamy AWP Fade i to jest w sumie piąty najlepszy dropik, więc nie ma chyba tragedii. A załaduję jeszcze jednego Undera, to będzie ostateczny Under i damy jeszcze raz Steampunka, damy Dreams and Nightmare'a. Ja myślę, że dam tego Dead Case'a, bo nie wleciał Howl, dam Bravo Case'a, dam Beast Case'a, dam Vaporwave'a, dam 3% Howla. Robię jeszcze taką batelkę za 11, no i zobaczmy. No zobaczmy, no dzisiaj i tak dobrze poszło, mam jakieś nowe skiny, jednakże... No myślałem, że jednak jeszcze coś się tutaj trafi na tym underku, no ale zobaczmy. Oj, bez emeczki Night, no ale u mnie przeleciała, więc dobrze, że nie wpadła dla mnie, bo już na pewno byłaby to przegrana batelka. Jest kosa. Motylek. Motylek Autotronic. Dobra, z drugiej no śmieci, ale zobaczmy teraz Dead Case'a. Akwamarynka w dobrym stanie. Minimal wear. No i zobaczmy, czy Rosso nam coś trafi. O kuźwa, mamy Digla Golden Koya. Proszę, Dragon Lore niech jebnie. Oj, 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 emeczka Printstream. Robią się schody, będzie ciężko. Zobaczmy, co da Vapor. Dobra. I jeszcze Howl. Oj, przeleciał mi Howl, ale nie, dobra, batelka jest git. Batelka jest git, jest motylek Autotronic. No ja wam powiem, że z racji tego, że dzisiaj udało się zgarnąć no naprawdę konkretne skiny, to może to będzie głupie, co zrobię. Ale taki motylek, taki motyl. Taki motylek to będzie chyba najlepszy skin, jaki rozdawałem kiedykolwiek. Będzie dla wariatów, którzy grają generalnie za... No powiem wam za stówę. To jest dla tych, którzy grają z moim kodem po prostu za grubsze siano, to niech mają możliwość zgarnięcia jeszcze motyla od środy, godzina 20:10. No, ktoś za stówę sobie zgarnie motylka Autotronic, ale pamiętajcie, nie zachęcam was do wpłaty. Za 8 ziko macie emeczkę, za dychę emeczkę, za dwie dychy kałacha. Jednak jest to po prostu dla chętnych. A dzisiaj rozdaję wam takiego kałacha akwamarynkę, 400, no myślę, że spoko. Taki kałaszek do zgarnięcia, żeby go wygrać, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj dwie łapki, 81 groszy, tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo musisz mieć suba u mnie na kanale. Pamiętaj, że to sprawdzam, nie masz suba, nie wygrywasz takich skinów jak tutaj widzowie. A dzisiaj w komentarzu musisz napisać, jakbyś miał kupować auto. Jakbyś miał wybrać sobie teraz auto, jedziesz, nie wiem, do salonu, do komisu, do jakiegoś ziomeczka i kupujesz od niego auto, to jakie auto by to było? No bo generalnie, no to padło mi auto. Mój stary Audi z 2008 roku, no niestety, ale Poszedł wtrysk, wirnik, turbo, no generalnie się rozpadło. No i szukam jakiegoś nowego auta, no i może akurat mi pomożecie, może ktoś napisze o jakimś fajnym aucie, które sam by kupił. No i taki kałaszek leci dla zwycięzcy, a ja myślę, że zakończymy sobie dzisiejszy odcinek otwierając Water Case'a. Zobaczmy, co wleci. 5-7. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. A to by było na tyle. Na razie.